Nadodrze to było y, dzielnica rzemieślnicza. Tutaj w każdym zakątku po wojnie, ja to znam z opowieści, y, były zakłady rzemieślnicze. Kto mógł, w każdej dziupli się gdzieś ktoś lokował. Y, później przyszła transformacja i wiele rzeczy padło, ale dobrze by było, że, żeby się te rzemieślnicze zakłady otworzyły, tylko że one jest nie, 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 konkurencji nie wygrają z masówką. Tak to wygląda. W pięćdziesiątym szóstym roku ten zakład otworzył mój teść. dziesięć lat prowadził ten zakład i zmarł. Później po teściu na takich tak zwanych prawach wdowich, bo przedtem za czasów komunistycznych to nie można sobie było po prostu otworzyć zakładu. Trzeba było mieć na to papiery. I teściowa dostała czas dwóch lat na zrobienie papierów czeladniczych, żeby mogła prowadzić dalej ten zakład. Po tych dwóch latach przyszedł mąż tutaj do pracy, no i jak już tu przyszedł, to już tak został, a ja w osiemdziesiątym czwartym roku dołączyłam. Jakby powiedzieć, z ulicy stanęłam i musiałam zacząć pracować i wszystkiego się uczyłam od męża. On mi wszystko pokazywał. Prowadzić zakład ramiarski w tych czasach nie jest łatwo. Teraz jest taki trend, że ktoś inny kształtuje nam gust. Narzuca to IKEA, narzucają to inne firmy, ale są ludzie, którzy lubią sztukę. Jest to różny rozstrzał. Są to ludzie z wyższych sfer, są to, jest to tak zwana inteligencja, ale są i prości ludzie, którzy po prostu lubią mieć obraz w domu. Ramiarz y, oprawia obrazy, ale ka- każdy obraz jest inny, każda rama jest inna i nie każda rama pasuje do każdego obrazu. Jeśli ramiarz się podejmuje dobrać ramę do obrazu, musi wiedzieć, o czym mówi, musi się znać na malarstwie, na historii sztuki, musi o tym dużo wie- wiedzieć, żeby dobrze oprawić.
Bez umiejętności ramiarza, no to co może wyjść? Romb, kwadrat. Niekoniecznie wyjdzie rama y, dobrze zrobiona, dobrze spasowana. Wymyślamy nowe ramy do obrazów, czasem łączymy je z dwóch, trzech elementów, malujemy je sami, złocimy je sami, bo na przykład z tego dostępnego materiału, który jest obraz, nie jest dalej oprawiony. My to widzimy, my jako ramiarze widzimy to, że ten obraz jest dalej nieoprawiony, że tam gdzieś światło zgasło, że tam ten obraz nie wydobywa kolorów rama i wtedy się przezłaca z reguły, maluje, no różne są opcje. To są ramy, które są po prostu tworzone do obrazu. Nazywam to ramami autorskimi i nie ma, nie ma na to patentu, nie ma na to mądrości, że każda rama będzie pasowała do każdego obrazu. Nie ma tak. Wprawiamy w ramy obrazy olejne, akwarele, no, jakbym powiedziała, podwiązki, skalpele, łyżeczki srebrne, yy, ziarko piasku chemicznie przetworzone, yy, co my jeszcze tam żeśmy oprawiali, talerzyki, yy, ordery, medale, no cudawianki. Po prostu co, czego by się nie wzięło w tym zawodzie do ręki, trzeba to zrobić porządnie i z takim, z takim zacięciem. Niejednokrotnie ja coś robię i nieraz muszę robić to dwa razy, bo coś tam się, coś mi się nie udało, z czegoś nie zrobiłam i muszę to od nowa zrobić. Nie? Tak się też zdarza. Czasem ludzie mnie zdenerwują, no bo jak to ludzie, ale z reguły są to rzeczy, gdzie klient wychodzi z zakładu zadowolony z pracą, że dla takich chwil to warto pracować.